Roczne auto. Ja to mam. Już niestety nie mogę go odpalić. To nie wychodzi. Próbujemy odbezpieczyć zacięte. A w środku mamy informację. Mamy jakąś informację? Tak, muzykę. No i mamy awarię. Nie możemy wyjąć wtyczki. Musimy w takim razie zdjąć tą osłonkę, włożyć śrubokręt i przez ręcznie ją odblokować. No i do serwisu trzeba jechać. Awaria, która pokrzyżowała mi troszkę plany, bo miałem rano syna zawieźć, bo jak widać pogoda paskudna. Na szczęście mam sąsiada i on mi pomógł. Także pierwszy taki przypadek od 1,5 roku, gdzie zablokowała się wtyczka ładowania. Komputer powiedział, że jest awaria, że nie działa system ładowania. Udaj się do serwisu. Niestety nie można auta zapuścić z taką wtyczką. Mimo że mam benzynę i mogę jechać na benzynie, to wtyczka skutecznie zablokowała możliwość odjazdu. Trzeba było wziąć instrukcję, przeczytać, zobaczyć, jak to zrobić. No i działamy, działamy i pojedziemy do serwisu. Taka przygoda. Pół godziny później udało mi się tutaj uwolnić, ale to nie jest intuicyjnie. W ogóle jaka jest logika? Jeżeli nie mogę wtyczki wyciągnąć tutaj, jest blokada, no żeby ktoś nie odpiął ładowania, ale jeżeli już otworzę bagażnik, otworzę klapę silnika, no to powinna być możliwość ręcznego otwarcia w tym miejscu gdzieś, takiego normalnego, ludzkiego, awaryjnego tej wtyczki, bo no, próbowałem to zdjąć w ogóle, odkręciłem tą śrubę, odkręciłem tamtą śrubę, a to trzyma się bardzo mocno. A tutaj to jest takie ginekologiczne grzebanie w środku, szukanie tego punktu, który umożliwia odblokowanie wtyczki i tak naprawdę pokombinowałem, pokombinowałem, w końcu pojawiło się zielone światełko, mimo że, czyli ładowania, mimo że była oczywiście ładowarka odpięta od gniazdka zasilającego i po otwarciu auta zamek puścił i mogłem odblokować samochód i będę mógł spokojnie teraz udać się do serwisu, żeby to naprawić. No, bardzo przykra przygoda. Bardzo przykra.